Cześć moi drodzy, witamy Was w nowym filmie. Mamy dla Was tag, luźny tag, e, trochę taki noworoczny.
Roczny, postanowieniowo-noworoczny, sprawdzający, co było w tamtym roku.
Coś w tym stylu. Tak. Tak się nazywa e, New Year's Tag i nie wiem, czy ktoś go jeszcze zrobił u nas na polskim YouTubie. Ja go znalazłam na amerykańskim, tak jakoś wpadł mi w ręce. Nie chciałyśmy robić tego Big Expectation Tag, więc coś innego, coś świeżego. Pytań jest niewiele, ale mam nadzieję, że um, będą ciekawe.
Tak.
Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Co zrobiłaś w dwa tysiące czternastym roku, czego nie zrobiłaś nigdy wcześniej?
No i y, to jest takie pytanie, y, co tak sobie zastanawiałam się, co takiego zrobiłam, ale doszłyśmy do wniosku z Justyną, że zrobiliśmy to we dwie i we dwie wystąpiłyśmy na scenie na Orange Video Fest, gdzie miałyśmy przemówienie.
Tak. Tak, które kompletnie w ogóle nie było brane pod uwagę, bo byłyśmy niegotowe jakoś mentalnie, psychicznie na coś takiego.
Psychicznie, ale w sumie wyszło na bardzo, na wielkim spontanie.
Tak, i stwierdziłyśmy, że czemu nie.
Stwierdziłyśmy, że pójdziemy na żywioł, zdecydowałyśmy się, zgodziłyśmy się, byli lekko stronniczy, oni prowadzili cały, całą rozmowę.
Tak.
Na scenie była z nami Magda ze Skutecznie T V.
Tak.
Yy...
Piotrek z Kocham Gotować i Mateusz z Vlog Mateusz.
Teo. Mhm.
Powiem Wam, że było bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Naszym tematem było, jak realizować pasję na YouTube. Mam nadzieję, że uda nam się zgrać filmik krótki może z tego wyjazdu.
Albo jakimś ewentualnie behind the scenes gramy z wszystkiego, coś tam będzie, na pewno niedługo się pojawi.
Tak. Ale to zdecydowanie była rzecz, której nigdy wcześniej nie robiłyśmy. My nie, nie jesteśmy dobre w jakoś w takich, wiecie, publicznych przemówieniach.
W przemówieniach publicznych, gdzie jest po prostu cała sala ludzi, wszyscy na siebie patrzą, reflektory są na nas, że tak naprawdę nikogo nie widziałam, bo tak światło dawało po oczach i w ogóle mikrofon, ręka mi się tak trzęsła, że po prostu mówię masakra, po prostu taka żenada.
Tak, światło biło strasznie. Ja o tak.
Ale jakoś w sumie potem pytałyśmy i wszyscy powiedzieli, że nawet całkiem w porządku, że dobrze, nawet nie...
Tak. Tak. Pozdrawiamy wszystkich, których spotkaliśmy w ten dzień, bo rzeczywiście było kilka osób, które podchodziło, podchodziły, rozmawiały z nami, robiły sobie zdjęcia, było mega, mega sympatycznie, ale rzeczywiście to była taka rzecz, no ja nie, nie, nie wpadłabym na to, że coś takiego zrobię w tym roku, nigdy.
No. Ja też nie. I, i na scenie, i mikrofon, i wszyscy ludzie na mnie patrzą, i w ogóle gadanie, coś z sensem, coś, żeby to... Nie no.
Żeby to w miarę wyglądało jakoś, nie?
Miało jakieś ręce i nogi.
Także zdecydowanie to ta rzecz, tak.
To było takie w sumie, no nie?
Tak. Pytanie numer dwa. Czy dotrzymałaś poprzednich e, postanowień noworocznych i czy będziesz planowała zrobić takie same na następny rok? Czy dotrzymałaś?
Czy planu?
Powiem Wam, że ja nie dotrzymałam, bo włosy mam krótkie, a pamiętam, że w tym tagu poprzednim z tamtego roku, ze stycznia, mówiłam, że będę mieć zapuszczę, będę mieć takie długie, piękne włosy.
Mhm.
No nie wyszło niestety, ale uważam, że na dobre mi to wyszło, to ścięcie włosów, bo yy, jakoś tak dobrze się z nimi czuję. I powiem Wam, czy, że nie wiem, nawet może będę podcinać i chodzić w takich. Niekoniecznie mam już taką wenę na zapuszczanie.
Mhm.
Za to Kasia rzeczywiście dotrzymała postanowienia.
Ja zapuszczam, ale nie, nie dotrzymałam tego, że miałam być we wrześniu w Barcelonie, niestety nie wyszło. Yy, miałam polecieć, nie wyszło, ale może w tym roku w sumie <laughs> i znowu jest Anglia na pierwszym miejscu, jadę do siostry, a miałam być Barcelona, ale pojadę do siostry, a potem może nie wiem, no na majówkę albo no nie wiem, no coś wymyślę i do tej Barcelony w końcu się udam i, i sobie zobaczę i zwiedzę i napiję się tam kawy winka i będzie wspaniale.
No nie wyszło. Pamiętam, że mówiłaś, mówiłyśmy również o tym, ja się z tobą zgodziłam, żeby, że będziemy dbać o siebie, wiecie, spa domowe i rzeczywiście sobie takie spa czasem robimy. No ty ostatnio może jesteś bardziej zaganiana.
Tak. Znaczy ja w ogóle ostatnio to nawet nie miałam, żeby paznokci pomalować, bo wiecie, no, ze ścierką, sprzątanie po remoncie, szorowanie, to jak najbardziej.
No właśnie, ale ogólnie w całym roku tak, takie domowe spa uskuteczniane było. Filmik o domowym spa jest w przygotowaniu, także jeszcze trochę cierpliwości poprosimy, ale trochę dbało się o to, nie?
Było, tak, tym bardziej, że nawet ja dosyć intensywnie też ćwiczyłam. Wracam od stycznia znowu, bo już mam w końcu czas i mam bardzo blisko tutaj u siebie mieszkania siłownię, więc nie będę musiała jechać pół godziny.
Ja również, koniecznie.
Yy, wszystko mam pod nosem i już wracam ze zdwojoną siłą Melbi.
Mhm.
W ogóle tak zastanawiam się, czy nie będę właśnie z tą Melbi ćwiczyła, tylko muszę sobie kupić yy, matę tutaj.
Ja mogę ci dać matę, bo ja chodzę na siłownię, ja nie ćwiczę w domu, bo sama jak jestem, to się opieprzam. <laughs> Muszę czuć nad sobą bat.
Ale wiecie, no to, no to mnie odstąpi.
Dam ci, bo mam matę.
Dobra, okej. No to wracamy z tym, z ćwiczeniami.
Okej. E, dobra, pytanie numer trzy. E, co chciałabyś mieć w dwa tysiące piętnastym roku, czego zabrakło w dwa tysiące czternastym? Rozmawiałyśmy o tym przed nakręceniem tego filmu i stwierdziłyśmy, stwierdziłyśmy po raz kolejny, że wakacji.
Mhm.
E, no nie udało się nigdzie pojechać w tym roku.
Tak. Znaczy, no byłyśmy nad morzem, ale to, to było takie ma-, mało odsko-, było, było, było fajnie, bo była mała taka odskocznia, ale to nie były też takie wczasy, wiecie, że smażenie na plaży i czterdzieści stopni żar z nieba i drinki w kokosie.
Może... Znaczy było fajnie, było bardzo sympatycznie. To był koniec sierpnia chyba, nie? Jak to było?
Tak.
<laughs> Kokosów nie było. <laughs>
To nie było kokosów, był domek letniskowy w Karwi, ale i tak było bardzo fajnie i w ogóle cieszę się, że w ogóle się zebrałyśmy gdzieś pojechać razem.
Tak. Tak. Było zimno, no, ja się, nikt się nie spodziewał ze z naszych znajomych ani my, że będzie, wiecie, tropiki nad morzem pod koniec sierpnia. No trafiłyśmy, było chłodno. No i rzeczywiście były to fajne wakacje, ale trochę inne niż na pewno chciałybyśmy, bo chciałybyśmy poleżakować sobie gdzieś w skwarku, poleżeć z kokosem i poimprezować na plaży, wiecie, takie fajne, pozwiedzać też, zobaczyć coś fajnego.
Mhm.
No nie wiem, w tym roku może?
No ale może w tym roku może się uda. No nie wiadomo, no. Teraz już wiecie, naj-, najgorsze rzecz za nami i tylko teraz wiesz, podróżować możemy.
<laughs> No zabrakło podróży, jakiegoś fajnego wyjazdu zagranicznego, tego zabrakło w tym roku. Ale były, było nad morzem fajnie, no także idziemy swoimi małymi kroczkami do przodu.
Nie można mieć wszystkiego naraz.
Absolutnie, oczywiście.
No. Albo no, w przyszłym roku.
Oczywiście, masz rację. Pytanie numer cztery. E, jakie jest twoje największe osiągnięcie e, minionego roku, czyli dwa tysiące czternastego?
Znaczy no, no dla mnie to jest mieszkanie, moje własne mieszkanie, o tym marzyłam od zawsze, odkąd pamiętam i w końcu się spełniło, udało się, było...
I się udało, nie? Znaczy nie, nie udało się, tylko no pracowałaś na to. Nie, nic się nie udało, no.
Znaczy no tak, no ciężko pracowałam, odkąd pamiętam, zawsze chodziłam do pracy i odkładałam pieniądze na mieszkanie i tak to wyszło.
Nic nie wyszło, no. Właśnie w...
No wiesz, nie to...
Słuchajcie, czytam ostatnio bardzo inspirującą książkę i teraz muszę ją zacząć wprowadzać w życie. Nic się nie udało i nic samo nie wyszło. Ciężko pracowałaś i w końcu kupiłaś.
Ciężko pracowałam, zarobiłam, kupiłam i mam i jestem szczęśliwa, nie ma prawie tutaj żadnych mebli, ale jest piękna biała ściana i choinka z obi. Jestem mega szczęśliwa, no jakoś tak w sumie udało mi się to, no cieszę się bardzo.
No to jest duże osiągnięcie.
To jest duże osiągnięcie, to Moje marzenie takie w sumie największe się spełniło, teraz tylko aby to wszystko utrzymać, wszystko, żeby, wiecie, z miesiąca na miesiąc rachunki płacić i będę mega szczęśliwa i w sumie wszystko mam już tak naprawdę.
Utrzymać, tak. Tak. No jakieś takie osiągnięcie, ja powiem wam, że no nie wiem, no u mnie chyba to jest to, już nie, nie, nie chcę tak się rozgadywać, bo wiadomo, że to są jakieś takie no prywatne nasze rzeczy, ale udało mi się zmienić pracę, co w stresie byłam prawie dwa miesiące i nie wiedziałam, czy dam radę, bo taka byłam spięta, zestresowana, bo zmiana pracy, która jest zmianą z twojej woli, wiąże się z tym, z taką niepewnością, że mogłam zostać tam, dlaczego zmieniam, może idę gdzieś, gdzie będzie gorzej.
Ty zmieniłaś pracę, też jest osiągnięcie. Prywatne rzeczy.
Okazało się, że jest lepiej, jestem bardzo zadowolona z siebie, ale y, było ciężko, było dużo stresu, no ale dałam radę. Także myślę, że rzeczywiście to jest osiągnięcie, żeby y, jakieś takie te wszystkie zmiany w sobie przezwyciężyć i iść dalej.
Iść w lepszą stronę, no nie?
Także tak. No a YouTube'owo jakieś osiągnięcia?
Stresu było. No pięćdziesiąt tysięcy subskrybujących mamy, znaczy nawet więcej, ponad.
No chyba już nam stuknęło nawet ponad, więc y, to też jest osiągnięcie. Może za w przyszłym roku będzie sto, myślisz?
Mam nadzieję. No bierzemy się na takiej roboty dziewczyny, że to będzie, wiesz, głowa mała.
<laughs> Okej, pytanie numer pięć. Jaka jest najlepsza rzecz, którą kupiłaś w poprzednim roku?
Ja jestem bardzo zadowolona z mojego telefonu, z iPhone'a. Ja miałam też tam jakieś różne, wszyscy mówili, o po co, szkoda pieniędzy, lasiara, w ogóle Justyna też mnie zjechała od góry do dołu, a sama sobie chcę też kupić, beznadzieja.
Tak. Lesiara! Tak było. Weź, weź. Jabłuszko.
E, masakra, że ludzie jechali, oczywiście ci, którzy mieli iPhone'a, to mówili, dobra, spoko, kupuj, będziesz zadowolona. I rzeczywiście to był jeden z najlepszych e, wydatków, jakichś tam rzeczy, które kupiłam. Ja z telefonu korzystam non-stop, z internetu, ro-, robię piękne zdjęcia, kręci filmy, tylko jeszcze mój komputer nie współgra z iPhone'em i tutaj jest malutki problem, e, ale jestem mega zadowolona.
Mhm.
E, tak naprawdę ja z-, bez telefonu to jak bez dwóch rąk.
No ale ty masz teraz dużo też tam w opcji w nim jakiejś tam aplikacji, muzyki.
Różnych aplikacji, no to tak, muzyka, aplikacja, różne jakieś tam rzeczy sobie piszę, notuję.
No.
No, ułatwia życie naprawdę mocno, intensywnie, tym bardziej, że ja miałam kiedyś starą Nokię, gdzie ta Nokia nie miała nic i przeskoczenie z takiej starej Nokii do takiego telefonu iPhone'a to jest naprawdę niebo a ziemia, ale bardzo dobrze, cieszę się, że kupiłam, sprawuje się bardzo dobrze, mam już go prawie rok, w lutym minie rok czasu.
Na iPhone'a. Na patyku jest zawieszony.
Na patyku jest zawiesiony, w ogóle obudowy są tak genialne i ja sobie mniej więcej co pół roku zmieniam, teraz ten dostałam na imieniny. No,
Także jak chcecie Kasi coś kupić, kupcie jej obudowę, będzie przeszczęśliwa. Ale fajny, bardzo fajny telefon i no, mi się najbardziej podoba jakość zdjęć, bo ja mam Samsunga, często pytacie, ale jakość tych zdjęć w ogóle się nie umywa do iPhone'a, także...
nawet jeżeli się robi z tej przedniej kamery tutaj, to i tak ona jest dobrej jakości, bo u Ciebie jak już zrobisz z przodu, to już w ogóle.
No. U mnie jest tragedia.
Tym bardziej, że ja na przykład też ostatnio sobie chcę kupić y, obiektywy, bo Gosia z Bufurgo i Bogdan ma obiektywy do iPhone'a.
Rozpikselowana. Mhm.
Też zainwestuję, bo zdjęcia są takie piękne, że Urywa.
Urywa głowę. Dobrze. A, ja, ja komputer, tak.
Właśnie.
Ja y, bardzo też się zastanawiałam, pisałam też na Facebooku. Miałam, bo to wiecie, z produktami Maca to jest tak, że kup, kupuj, kupuj, super, super. O nie, w ogóle po co? Przece, w ogóle kasa za duża za coś, co możesz kupić y, lepszego.
Tańsze, innej firmy.
I rzeczywiście tak było, była grupa osób, która mnie zachęcała, żebym sobie kupiła, yy, ja myślałam na początku o Airze, o Mac Air, w końcu kupiłam komputer stacjonarny, iMac taki z takim wielkim monitorem, ekranem, do, w sumie do edycji filmów najbardziej tak myślałam, że mi się przyda, czy do oglądania filmów w ogóle. I była grupa osób, która mówiła, że nie kupuj, bo strata pieniędzy, kupisz sobie H P K za tą samą cenę, z lepszą rozdzielczością, dyskiem, bla bla bla. I była grupa osób, która mówiła, że to jest sprzęt, na który się przesiądziesz, nie wrócisz do Windowsa, nie zawiesza się, jest bezawaryjny, mega. I ja w sumie tak nie wiedziałam, co wybrać, ale stwierdziłam, że jak kupię sobie H P K, którego miałam wcześniej, to będę żałować, że a jakby to było. Więc stwierdziłam, że okej, przeboleję, bo te sprzęty to, wiecie, no każdy ma świadomość, że są drogie. I kupiłam i jestem z niego mega zadowolona, nie zawiesza się, ma ogromną pamięć, mieści się tam wszystko, mam tam wszystkie zdjęcia sprzed tam x lat, mam filmy, mam jak zgrywam, to zgrywam pięć kart. Mega. Jedyna rzecz, która y, mi trochę nie odpowiada, to to, że nie ma dysku, nie mogę oglądać filmów z płyty, więc muszę sobie mm, zgrywać w inny sposób, z tam z pendrive'a czy coś, ale jestem mega zadowolona.
Mhm.
Okej. Mm, dobra. Y, pytanie numer sześć. Jakie są Twoje postanowienia na rok y, dwa tysiące piętnasty w naszym wypadku?
A jakie masz?
Powiem Wam, że ja nie wiem, bo tak...
Ja ja się wtrącę, bo ja właśnie w tamtym roku ja miałam taką listę od góry do dołu.
No, nie wiem.
Różne kategorie, tak sobie siedziałam, pisałam, myślałam, przeanalizowałam.
Nie wiem, czy to ma sens.
Ma sens, bo tam mniej więcej kontrolujesz i patrzysz, tam nawet, nie wiem, w lutym czy w maju, w październiku patrzysz, czy coś z tej listy robisz, czy po prostu zrobiłaś sobie i opierdzielasz się cały rok.
No, no tak.
W tym roku tak jakoś, wiecie, tej listy nawet jeszcze do tej pory nie zrobiłam. Może ją jeszcze zrobię.
Mhm.
Yy, tylko wiesz, nagle moje takie największe marzenie się spełniło i tak teraz co?
I teraz co?
I ja ostatnio właśnie stwierdziłam, że jak teraz już co, no to ja chcę teraz podróżować. I będzie ta Barcelona, będzie, będzie Rzym i tak po kolei.
Aha.
Będę sobie podróżować, zwiedzać świat. Przy okazji też ćwiczyć.
No to jest na, na pewno duże postanowienie.
Yy, jeżeli chodzi o jakiś sport, no to ten aerobik, coś może pobiegać, ruszyć się, bo ja już widzę, że po świętach
Tak, widać. Ja się opuściłam.
rozporek się rozpina, tak wiecie, samoistnie zapinam, a on w dół.
Boże, Boże, to jest coś strasznego.
Więc trzeba wrócić do takiego rytmu sportowego. I co ty byś chciała porobić?
Znaczy wiesz co, ja, jeżeli chodzi o te ćwiczenia, mi naprawdę dobrze szło. Ja już się wdrożyłam. Tak jak mówiłam wcześniej, ja nie ćwiczę w domu, bo to jest w ogóle, to jest naj...
Oszukujesz.
To jest mój najgorszy, chyba najgorsza rzecz, żebym ja się wzięła za ćwiczenia. Ja nienawidzę się ruszać fizycznie, ale byłam już na takim etapie chodzenia na siłownię, że weszło mi to tak w krew, że później jak nie idziesz, to jest ci tak głupio. Mówię, kurde, no muszę iść, no muszę pójść, to jest, to się staje takie oczywiste. I byłam już na takim etapie, że naprawdę dobrze mi szło, chodziłam dwa razy w tygodniu, biegałam, w ogóle przełamałam się, weszłam na salę, gdzieś są przyrządy, wiecie, coś zaczęłam tutaj sobie ćwiczyć, tu brzuch, tu, tu jakiś bicek czy coś. Było super.
Potem przyszły święta, skończył mi się karnet, no minęły święta, no jeszcze Sylwester, gdzie u nas zawsze Sylwester to jest tyle jedzenia.
Przedtem właśnie przez trzy dni jedliśmy to jedzenie.
Dobra, no nie będę kupować, bez sensu. I przez te dwa czy trzy tygodnie tak niesamowicie mi to wszystko powróciło, co zrzuciłam wcześniej, że no masakra. Także y, ja tak jak Kasia mówi, bierzemy się za siebie, ja muszę wyjść, bo na siłowni czuję większą dyscyplinę, jakieś tak, że wszyscy ćwiczą, więc ja nie mogę odpuścić i oszukiwać tak jak w domu.
Trzeba się wziąć do roboty. Oszukiwać.
Ćwiczenia przede wszystkim, no jakiś tam na torze tym zawodowym rozwój w dalszym ciągu, może rozwój również mieszkaniowo, rodzinno, małżeńsko, zaręczynowo-dzieciowy, aczkolwiek zobaczymy, w jakiej kolejności wyjdzie, bo to wiecie, nigdy nie wiadomo, co przyjdzie pierwsze.
Małżeńsko, zaręczynowo, dzieciowy.
Yy, ale no nie, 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 nie.
Ale nie jesteś w ciąży? No dobrze. Tak dla formalności.
Okej, i pytanie ostatnie już z tego tagu to jest powiedz, jaką wartościową lekcję nauczył Cię rok dwa tysiące czternasty?
Czas ucieka.
Zegar tyka.
Naprawdę, wiecie co, ja ostatnio tak sobie uświadomiłam to, że czas tak szybko leci i jakoś, nie wiem, tak sobie wracam na przykład pamięcią do okresu studiów, gdzie życie było takie beztroskie, imprezy, tam impreza, tu impreza, tu gdzieś drink, tam drink, nie idziemy na wykład, idziemy do kina, idziemy na sałatkę, idziemy na pizzę, idziemy na piwo.
Nie idziemy na wykład, nie idziemy. Było tak beztrosko, tak bezproblemowo.
Beztrosko, bezproblemowo, albo się wstawało o tej siódmej i szło na wykład, albo się nie wstawało, albo się gdzieś tam szło gdzieś indziej, albo się jechało do Kazimierza, do Nałęczowa.
Albo nie.
Jednak ten czas już minął, nad którym bardzo ubolewam i smutno mi.
No. Tak, bo to jest trochę, my jesteśmy już trochę na innym etapie niż osoby młodsze. Nie jesteśmy stare, no bo mamy niecałe, jeszcze nie dobiłyśmy do trzydziestki, ale pewne rzeczy się strasznie zmieniają i to, to nie to, że my jesteśmy jakieś takie mało rozrywkowe, ale jakoś tak ten...
Człowiek, wiecie, tak, bo na przykład teraz, nie, nie wiem, nie pamiętam, kiedy my byłyśmy ostatnio na imprezie, to prawdopodobnie było w czerwcu na twoich urodzinach, gdzie po prostu poszliśmy, bo trzeba gdzieś pójść, wypada, bo już tak głupio siedzieć, wiecie, w urodziny Justyny w domu, to poszliśmy na jakąś imprezę, ale teraz jak mi ktoś by powiedział, Kaś, chodź na imprezę, to mi by się mega nie chciało.
Zmienia się to wszystko samo po prostu. Wypada <laughs> do ludzi. No.
Dwa, szkoda byłoby mi następnego dnia, bo jestem przekonana, że byłabym pewnie na kacu, więc pewnie cały dzień miała po prostu zgon, leżała i szkoda mi tego dnia.
Tak.
I co? No i jakoś starzejemy się, znaczy nie starzejemy się, no po prostu człowiek się zmienia, zmieniają się pewnie też priorytety, dojrzewamy, wiemy, że mamy jakieś tam głową obowiązki, rachunki, inne takie rzeczy, więc człowiek inaczej, yy, inaczej tak, ale właśnie chcę wam powiedzieć taki mój przekaz, jeżeli jesteście w okresie licealno-studyjnym, bawcie się, imprezujcie, to nic, jakiś tam egzamin nieznany, trudno.
No starzy... Dojrzewamy. Także trzeba doceniać troszeczkę ten czas. Bawcie się. Zdacie, poprawicie.
Ja, zdacie, poprawicie, przerabiałyśmy to i naprawdę koniec świata nie będzie, bo zdałyśmy na piątki pracę magisterską, broniłyśmy, więc nie ma z tym problemu.
Przerabialiśmy to.
Jak nie zdacie jednego, trudno, będzie następny.
Ja przekładałam moją obronę, bo się nie wyrobiłam. Obroniłam się we wrześniu jak jakiś...
No i ty się, w ogóle ty się obroniłaś ostatnia z całego roku.
Ostatnia. I pff, i co? Żyję, pracuję.
Żyje, ma się dobrze, ma się dobrze.
Nic się nie stało.
Także pamiętajcie, bawcie się, cieszcie się z życia, to nic, że jest egzamin, to nic, trudno, życie, bo jak przyjdzie taki okres po, stu- po studiach, to Człowiek...
No, odpowiedzialność dopada po prostu nas, już teraz. Teraz już jesteśmy na takim etapie, że myślimy o tym, żeby założyć swoją rodzinę, żeby mieć już swoje miejsce na ziemi. No i ta beztroskość podejrzewam, że nie wróci. To już jest troszeczkę inny etap. My ten etap szalenia już zamknęłyśmy dawno. No i co?
Teraz takie, wiecie, życie, imprezy, tak jak ten, można powiedzieć, to są posiadówy, to są prywatne.
Posiadówy.
Więc właśnie, to pamiętajcie, czas szybko ucieka i bawcie się najdłużej, jak tylko możecie.
Się.
Kolejną taką rzeczą moim przesłaniem to jest to, że pamiętajcie, że marzenia się spełniają. Ja jestem tym świetnym przykładem, tylko pamiętajcie, dużo pracy, dużo cierpliwości, dużo pokory, dążenia do celu, systematyczność i naprawdę można osiągnąć swoje marzenie, które teoretycznie wydaje się niemożliwe, ale jednak da się to osiągnąć.
Tak, taką mrówczą pracą, no i taką chęcią, taką myśleniem takim pozytywnym.
Nie poddawanie się, bo wiecie, u, u mnie też było różne takie zahamowania, jakieś górki, miało nie być mieszkania, potem się okazało, że może być, że to, tamto, sramto. Jest mnóstwo takich, wiecie, przeciwności losów, ale jeżeli człowiek naprawdę chce, marzy, pragnie i pracuje na to ciężko, to wszystko da się osiągnąć.
Tak. Docenaj, doceniajcie to, co macie. Jakoś tak ostatnio takie y, święta, w ogóle jak... Powiem wam tak, ja kiedyś nie lubiłam świąt. Ja nie wiem dlaczego, skąd to wynika. Ja nigdy nie cieszyłam się na święta, nigdy jakoś tak nie celebrowałam tego. Kasia zawsze ubierała te choinki, pryskała tym śniegiem, że święta, święta. No pojadam tą Wigilię, no i po świętach, nie? A jakoś w tym roku tak stwierdziłam, że dobra, że może niekoniecznie będę latać z tymi światełkami, ale sobie kupię, kupię sobie gwiazdę betlejemską, jakoś tak spróbuję przeżyć te święta.
Ale też sobie kupiłaś światełko.
I rzeczywiście pojechałam do rodziny, szczególnie jeżeli chodzi o tą starszą część rodziny. Jakoś tak spróbowałam się, wiecie, porozumieć, porozmawiać, złożyć te życzenia nie oklepane, że wesołych świąt, tylko tak posiedzieć z babcią, posiedzieć z dziadkiem, z ludźmi, z którymi y, odpukać, ale mogę się nie zobaczyć już w przyszłym roku. I było naprawdę tak fajnie, więc moje przesłanie dla was, dla was jest takie, czego mnie nauczył, nauczyła, nauczyła szczególnie ta końcówka tego roku dwa tysiące czternastego, żeby doceniać e, rodzinę, doceniać e, te chwile z rodziną, bo ja kiedyś kompletnie do tego nie przywiązywałam wagi, że rodzice, siostry, pff, wiecie, oni zawsze są, no nie do końca. Także żeby to docenić, żeby celebrować takie momenty jak święta, żeby e, rozmawiać z rodzicami, z dziadkami, e, żeby tak naprawdę chłonąć tą obecność rodziny, chłonąć obecność przyjaciół, żeby cieszyć się z tego, że możemy być razem w gronie naprawdę zaufanych osób, bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma wśród chociażby jedną osobą czy dwie, które służą dobrym słowem, do których możecie zadzwonić, jak macie problem.
Swoich.
Także niesamowicie ważne. Także celebrujcie to i cieszcie się z tego i nawet dla tej babci, która mówi, że załóż tą czapkę i, i chudź do tego kościoła, miejcie dla niej chwilę czasu, bo to jest niesamowicie ważne, żeby więzy z rodziną i z przyjaciółmi utrzymywać. Takie jest moje przesłanie bardzo głębokie. Amen.
Amen.
<laughs> To jest tyle.
Okej, to koniec naszych pytań.
Mam nadzieję, że Wam się tak podobał.
Mi się podoba. Myślę, że wam też.
Zobaczymy, jak za rok będziemy wyglądać i jak za rok będziemy mówić. Wrzucimy Wam na dole film z poprzedniego roku, żebyście mogli porównać.
Tak, żebyście mogli zobaczyć, obejrzeć.
Ciekawe, co my tam wygadywałyśmy.
Sama sobie obejrzę.
Widzimy się już niedługo, już niebawem.
Widzimy się niebawem.
I co?
Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki.
Buziaki.